Siemaneczko, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiejszy odcinek zaczynamy od krótkich informacji. Mianowicie jakiś czas temu odezwał się do mnie Fuchs ze swoją świetną akcją promocyjną, w której możecie zgarnąć fajne gadżety. Akcja promocyjna ruszyła 15 lipca i będzie trwać do końca sierpnia albo do wyczerpania zapasów. No, firmy nie trzeba przedstawiać, na pewno ktoś kiedyś stosował oleje Fuchsa w swoich maszynach. No ja najczęściej stosował Fuchs LS90. Jest to olej do przednich mostów. No a teraz jeszcze będę wlewał do skrzyni biegów Fuchsa Utto MP. No i co trzeba zrobić, żeby zgarnąć taki gadżet jak na przykład czapeczka. Za czapeczka wystarczy, że kupimy taką bańkę. 5-10 litrów oleju kupujemy. Wchodzimy na stronę olejeagrifarm.pl. Rejestrujemy tam swój paragon, no i wtedy już dostajemy automatycznie czapeczka. A za zakup powyżej 10 litrów oleju, no to już jest bidon, no i fajna koszulka z tutaj właśnie nazwą akcji Król Pól, Władca Hektarów. Także na pewno ktoś taki olej kupuje, paragony macie, rejestrujcie na stronce, no i za sama rejestracja dostajecie fajne gadżety. A my już przechodzimy do dalszej części filmu. Pozdrawiam. Siemaneczko w kolejnym filmie. Dzisiaj będziemy wapnować pola. Wapnowanie bardzo ważny zabieg, stosuję co roku. Na działkach, które tego wymagają oczywiście. Czekajcie, otworzymy sobie rozsiewacz. I zaraz coś poopowiadamy. Szczelina dosyć dużo. O tak. Tak mniej więcej przykładam palce. 4 jak wchodzą, to jest tak jak powinno być w zasadzie. Wychodzi coś pełny RCW na 3/4 hektara. Tutaj też tak mamy. Tak. Różnego rodzaju miałem wapna. Oczywiście tylko sypki. Zaraz wam powiem dlaczego. To jest akurat wapno z Nordkalku. Nordkalk, Standard Kalk. Miałem go kiedyś na, że tak powiem, na testy. No i od tego czasu zamawiam tylko jego. Według mnie jest najlepsze, najlepiej zmielone. No i widać efekty po tym wapnie. Kiedyś tam zamówiłem na przykład, zaczynałem, nie? Zamówiłem wapno na OLX-ie, przyjechało nie wiadomo co, byle co. Fakt, że to było na te dofinansowania, no to kasa za to zwracali. No ale jak ktoś ma serio kupować wapno i chce, żeby były efekty na polu, no to lepiej dopłacić te 30-40 zł do tony i wziąć tego Nordkalka. No już ostatni sezon sypia węglanowe z próbek gleby. Wyniki wyszły takie, że nisko jest magnez. Nisko jest magnez, także teraz przechodzimy na wapno magnezowe. Też będę kupował z Nordkalka, bo jestem z niego zadowolony. Na przykład mogę wam powiedzieć taką sytuację. Ostatnio tam pisałem z kolegą, on stosuje tylko granulowane, bo w sypkim jest dużo piasku, a granulowane jest lepsze, bo jego dajesz mniej. To jest gówno prawda, bo wapno granulowane to jest to samo wapno, co sypkie, tylko że jest po prostu lepiej przemielone. I trzeba go dać tyle samo, co tego. Ale na Big Bagu oczywiście nie piszą, że musisz tam dać 2 tony na hektar, bo kto ci kupi i będzie sypał po 2 tony na hektar. No troszkę trzeba też pomyśleć logicznie nad tym, bo nie da się zrobić więcej wapna w wapnie. <clears throat> Ostatnio też miałem taką propozycję współpracy, że tak powiem, napisała do mnie jakaś tam firma, co robią tam jakieś wapno granulowane, właśnie zaczynają. Jakoś super nazwa oczywiście, najlepsze. <clears throat> Najlepsze, do tego 300 kg na hektar i będzie działać jak nie wiadomo co. Żeby oni mi zapłacą, żeby ich zareklamował. Będą, kurde, nie robię tak, że polecą coś, czego w ogóle nie stosowałem, nie? Będą, chcecie, to przywieźcie mi 10 ton. Rozsieja to u siebie. Będę miał z tym kontakt jakikolwiek, to będę mógł coś powiedzieć o tym. No to mi, <clears throat> no to dobra, to przygotuję oferta. No i oferta przyszła na maila, powiedział już z ceną do mnie, to jest taka do mnie cena, za auto 24 tony, 11 tysięcy. Kurwa, 11 tysięcy złotych za 24 tony wapna, to ja mam za 11 tysięcy 90 ton węglanu, czy tam magnezu. No to jest w ogóle nieporozumienie do mnie takie coś. Ale dobra, już mniejsza z tym, bo nie będziemy się tutaj rozdrabniać, jak to wszystko działa, bo też myślę, że wiecie. Niektórzy reklamują, no. Oj, kurwa, te kolejne. Tu się topiłek z rozsiewaczem. Dobra, przejechało. Z rozsiewaczem nie jest, z opryskiwaczem. Jademy D2, 540 na wałku. Plus minus. Daleko wtedy sypie. 3, 6 na 9 metrów. Możliwe, że nawet dolatuje. Także... A w sumie tu mogę jechać C1, bo... Albo dobra, C2, bo nie wiem jak wyjdzie. Lepiej, żeby zostało niż brakło. Najwyżej jeszcze w przyszłym roku tutaj sypnemy. Tu jest pH... Kurde, nie pamiętam.
Nie pamiętam jaki pH. O, tutaj widać coś się sypało z kombajna. Tylko czemu się tak sypie? Niekiedy jest tak, że jakaś się robi jakąś jakby dziura i coś się sypie. Zaraz wyjdziemy, zobaczymy. O. O. Okej. Tak jakby sito nie wyrabiało. Popatrzcie tu, o. Widzicie? Tu leci dużo, dużo zboża wyleciało. I to się sypie. Na całym polu jest tylko jeden taki pasek i tu przy nawrocie. Czemu? No tu jechał na pewno pod górka. Tak jakby sito się przytkało i wypadało sitem. No ale tego leży tutaj. No trochę tego leży. Nie wiem czemu tak się dzieje. Ale już to zaobserwowałem w zeszłym roku i nie widać nigdzie, żeby coś było takiego, jakaś dziura czy coś. Kurde, ślimaków pełno, rzepak tu teraz będzie. Będzie trzeba sypać i sypać na te ślimaki. No i to jest tak do połowy tej górki. Potem przestało. Nie wiem. Tu też, tu też. Coś tutaj jest dziwnego w tym. Trzeba często sprawdzać sita chyba, bo to tak jakby się sito przytkało. No w zeszłym... Coś tu się przytkało, bo pamiętam, ale żeby aż tyle, to nie pamiętam. Co każde pole trzeba sprawdzić po prostu sito. Dobra. Jademy. Jademy, sypiemy i przyjademy tutaj głęboszować. Także dzisiaj będą takie prawdziwe testy głębosza. Znaczy już były, ale dzisiaj będzie na filmie. Bo i z tym małym John Deere'em chodził w głębosz i z tym dużym, i z wujkowym Fergusonem. Także już tam zrobił parę hektarów i jak na razie wszystko w najlepszym porządku, tak jak powinno być. Tutaj jakieś chwasty mi wyszły, nie wiem czemu. Zniszczymy ich turym chociaż, no bo w sumie głęboszem się ich powyrywa. Tutaj nigdy nie było sypnięte, także tu możemy jechać na C1.
Kurde, myślałem kupić jakiegoś RCW dużego, ale stwierdziłem, że to jest nieopłacalne. Bo już te pH jest tak w miarę wyprowadzone. To już nie trzeba będzie sypać tyle tego wapna, a jednak taki RCW też kosztuje z 20 tysięcy, większy. <clears throat> No już chyba lepiej domęczyć tym małym te pora tych hektarów. No i tak co 3 lata, myślę, trzeba będzie sypnąć teraz magnezowym na tych dobrych polach. Jeszcze się wyprowadzi te gorsze i będzie jak ta lala wszystko. Tam w cieniu fajnie widać, że jest tak oszronione z wapna. Dobra, jeszcze musimy załadować dzisiaj dwa. Po tym jeden jeszcze tam my byli dzisiaj, ale na inne pole, tam będzie kukurydza. No i później po kukurydzy jeszcze dwa, ale tu już chyba tyle tego nie będzie. Także będziemy musieli zmniejszyć szczelina trochę. Oj. Dobra, to z tą trawą rzucimy na dół. To na pewno przeleci z dołu. Jak jest na górze, no to już gorzej, bo się blokuje. <clears throat> Chyba braknie tego na ten sezon. To już kupimy to magnezowe, będziemy wozić magnezowym. O kurwa, ale bryły. To też się zatko. Musimy tym z wysoka pierdyknąć.
Trzeba to rozwalić. O kurwa. Taśma schodzi. Taśma schodzi w ta strona. Czyli tu musimy podciągnąć. A chyba nie mam tu klucza takiego. No to by się na pewno zatkało. O kurwa. <clears throat> Podjechało to. To sobie wywalemy. Ała! Pierdolone klapki, kurwa. Zjechałem z koła. I na brzuch. Powiem szczerze, pierwszy raz mi się tak zrobiło. No ale tu już długo leży, to może temu. Dobra, to już przeleci. Nie ma tu 24. Załadujemy, zapnemy i skoczymy po klucz. Kurwa. Dobra, będziemy brać tak stopniowo. Takie bryły się nie będą nabierać. O ciul.
A jeszcze takie pół łyżki. Kurwa, to już jest resztówka. No nie no, jeszcze 3 będą, ale więcej nie będzie. No to na ten sezon. Po kukurydzy nie będziemy sypać. Dobra, idę po ten klucz, zapnemy se i jademy.